Pokazała klasę. Teraz przepiękna ryba. O panie! Wiślany krąp. Na razie jeszcze czekam z nęceniem. Nalepiłem wiadro full. Siedzi!
Polskie wędkarstwo na Islandii zaprasza na film.
Daj suba! <laughs> Siema, siema, witamy w kolejnym odcinku polskiego wędkarstwa na Islandii. Dziś, jak widzicie, z córcią. Przyjechaliśmy do Reykjaviku, do stolicy Islandii. W celu, no po prostu będziemy mieli tutaj bliżej, chcę córce trochę Islandii pokazać, pozwiedzać. No i siedzimy teraz w domu i mówię, co, Kaja się pyta, co robimy. Mówię, na ryby możemy jechać. No to chodź. No i na spontanie wyszliśmy. Nowa miejscówka, kolega, pozdrawiamy Tomka. Na grupie podał mi współrzędne tego miejsca. Zarzuciliśmy, no i siedzimy, zobaczymy, co przyniesie dzień. Jak, Kajunia?
Dobrze.
Złapiemy coś?
Może.
<laughs> Może. <laughs> No, dobra, siedzimy, patrzymy. I łowimy. Duży haczyk był założony, cały czas coś obgryzało. Założyliśmy mniejszą przynętę i jest, od razu było branko. Czekamy, córcia kręci za kamerą, elegancko. Mam operatora w końcu. I mamy pierwszą rybkę na nowej miejscówie. Chcesz, Kajusia, sobie ją wyciągnąć? Co?
Nie, nie dotknę się tego.
Fląderka. <laughs> Kurczę. Córcia dzielnie stoi za kamerą. Godzina 23. Jak nie później. Mała rybka, fląderka. Ładna, Kajusia? <laughs> Wypuszczamy.
Jak ryba.
Kajusia mówi jak ryba. <laughs> Założyliśmy, mieliśmy na przynętę wcześniej sauri, a teraz założyliśmy kalmara. No i na tego kalmarka coś tam już dziubnęło.
Nieważne, Kajunia, jakie rybki, aby brały, nie? A i tak jesteś dzielna z tatą o tej godzinie na rybki. O, teraz daleki wyrzut. Coś holujemy znowu. Ale to jak normalnie jakieś badyle. Zero walki, ale branie było. Co to za cholerstwo? <laughs>
Co to?
O nie. Strzykwę złapaliśmy. Zobacz.
To sika.
No to jest strzykwa się nazywa. <laughs> No chodź tu, nie wstydź się. Chodź, zrobimy sobie zdjęcie ze strzykwą.
A ja wyglądam
No co wyglądasz, w mojej kurteczce jesteś, no co? Ustawimy ładnie kamerę. O. Zobacz jaka. Patrz.
To sika?
Czekaj.
O Boże, fu.
<laughs> Dobra. Kajunia trochę jej zimno, dałem jej swoją kurtkę i się wstydzi dlatego, ale ja mówię, tata dał kurtkę, jesteśmy na rybach, trzeba sobie radzić. Także jak ktoś nie widział strzykwy, to proszę bardzo. O, z niej, ta strzykwa, z niej robią jakieś lekarstwa na raka, na jakieś jeszcze różne, różne cudawianki. Także bardzo to jest pożyteczne stworzonko. I wyrzucamy od razu, do wody wypuszczamy. Widziałaś takie coś?
Ale to
To sika, no bo to strzykwa. Dobra. Wyłącz kamerkę. No i my sobie siedzimy na rybkach. Może troszkę powiemy, bo w sumie rybki nie brały, miał nie polecieć ten odcinek, ale wrzucimy go dla mojej córeczki kochanej. Chciała być na filmie. I złowiliśmy, co przed chwilą złowiliśmy?
Strzykwę.
Strzykwę, no. Strzykwę i jedną flądrę, nie? Ale na początku przyjechaliśmy, założyliśmy duży hak, bo nie znamy tutaj wody w ogóle. Kolega, tak jak mówiłem na wstępie, podał nam lokalizację tylko. Wpisaliśmy sobie w nawigację i przyjechaliśmy. Zawaliliśmy wielki hak, gruby przypon, no i cały czas coś obżerało, obżerało. Zmieniliśmy
Mniejsze.
na mniejsze zestawiki, delikatniejsze. I co? Od razu fląderka i strzykwa. <laughs> Tylko strzykwa to tak bardziej przypadkowo się zapięła.
No ale co, siedzimy, posiedzimy jeszcze troszeczkę, nie? Zimno? Nie? Dobra. I co mają widzowie robić?
Subskrybować.
Subskrybować kanał, dokładnie. O, mamy branie znowu. Dobra, dla sprecyzowania jeszcze haczyk czwóreczka, przypon 0,22, 50 cm. No i co, szaróweczka się już taka robi, długo nie będziemy na pewno siedzieć, tak sobie przyjechaliśmy na rekonesans, ale spodziewajcie się takiego dłuższego odcinka, bo tutaj w tej okolicy będziemy, jest niedziela, będziemy do czwartku, także 4 dni mamy. 4 dni mamy na to, żeby wywąchać tu jakąś w Rejkawiku dobrą miejscówkę w porcie i żeby coś połowić. Podobno bierze isa, podobno bierze zębacz, dorsz, no ale jak na razie się o tym jeszcze nie przekonaliśmy. Przynajmniej jedna flądra, jedna strzykwa. <laughs> A też szykujemy dla was parę takich miejscówek do pokazania, bo będziemy jutro z córką jeździć i zwiedzać, tak? No i pokażemy trochę wodospadów, gejzerów, nie? Coś tam się ponagrywa fajnego. Z tym, że może jeśli już widzieliście te widoki, to ten odcinek powstał później, bo jeszcze nie wiadomo jak z czasem, z montażem. I tak, to miejsce nie wiem, czy już będziemy odwiedzać jeszcze raz, czy chyba pojedziemy na Keflavik jutro wieczorkiem, tak? Po tych wszystkich atrakcjach. No i tak. Gdzieś musimy znaleźć te ryby, nie? Bo co to, teraz siedzimy i się nudzisz. A córeczka zaczęła się interesować mocno, cały czas mnie wypytuje o każdy szczegół w wędkarstwie, także może coś z tego będzie. <laughs> Mamy jakąś rybkę, jakaś to jest już inna rybka niż fląderka. Nieduża rybcia. Ups. I to będzie rdzawiec. Rdzawiec, bo ma taki wielki łeb. Zresztą napiszcie mi w komentarzach, bo Upsi to jest taka zielona, czyli czarniak. I całkiem ma inny pysk. Tak, to na 100% nie jest czarniak. Zobaczcie. Mała rybka, ostatnio też złowiłem jeszcze mniejszą taką. Ale to jest chyba rdzawiec, czyli ta seja. Fajna rybka?
No.
No, widzisz? Mówiłem, że coś złapiemy? Tata zawsze coś złowi. Mniejszego, większego i jest radocha, wiesz? <laughs> Hehe, dobra. Mamy rybkę. Chodź sobie ją wyciągniesz.
Nie!
Chodź.
Nie będę dotykała tej ryby.
Ho! A co to? Dorszyk! <laughs> Zobacz, Kajunia, jaki mały.
Poznałam, że to dorsz.
Poznałaś, że to dorsz?
Mhm.
No to super. Będzie z ciebie wędkarz. Małe rybki, ale nie wiecie, jak mnie to cieszy, że ja mogę córce pokazać, bo już staliśmy tutaj, ja już widziałem po niej, jak ona zwątpiła, że nic nie łapiemy. A tak to mały dorszyk, ale jest rybka, tak? No. I pamiętaj, że się cieszymy z każdej ryby, a nie tam duże, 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 nie? Duża to jest bonus, jak weźmie, to się cieszymy podwójnie, nie?
Mhm.
No. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że córeczka chciała ze mną w ogóle się wybrać na ryby i to o tej porze. Liczy ryby, liczy gatunki, uczy się gatunków. Ja normalnie rosnę. Jeszcze coś złowimy?
Mhm.
Złowimy. Jak Kajusia mówi, że złowimy, to złowimy. Ale powiem wam, że słabo, no słabo troszeczkę. Ale nie ma co się zrażać, nieraz się nic nie złowi. A my już mamy jedną strzykwę i trzy ryby.
Mhm.
I jeszcze coś może dołowimy. Jutro jakąś nową miejscówę obadamy, albo przyjedziemy tu na przypływie.
Następnym razem spróbuj tutaj pod brzeg.
Pod brzegiem?
Mhm.
Podciągniemy teraz. Dzisiaj rybki reagują nie na stojącą przynętę, tylko delikatnie trzeba poddenerwować. Chciałoby się coś większego złapać, wiadomo, chciałbym córci pokazać, jak się holuje. Bo ty w sumie jesteś ze mną pierwszy raz tu na rybach na Islandii, nie?
W ogóle pierwszy.
No, w ogóle pierwszy raz. No bo w Polsce to są komary, pokrzywy, nie?
Mhm.
Mamy rybę! <laughs>
Mhm.
Chodź tu, rybko.
Flądra?
Rozgwiazda.
O!
Ale jaja. <laughs>
O!
Ale jaja. Kaja, ty to normalnie dajesz mi jakieś szczęście. Tyle gatunków to ja naraz nigdy nie złapałem. <clears throat> Zobaczcie.
Rozgwiazda. Ja myślałam, że flądra będzie, wiesz.
<laughs> Chodź, zrobimy sobie też fotkę. Razem.
Fajna?
Mhm.
<laughs> Ale nam dzisiaj biorą sztuki, co? <laughs> Co rusz to jakoś... Teraz co złowimy?
Nie wiem.
A to ty powiedziałaś podciągnij pod brzeg.
No.
<laughs> I co? I mamy rozgwiazdę.
Mm.
Chyba że ty mi ją założyłaś na haczyk.
Tak, sama ją wzięła.
<laughs> No dobra, wypuszczamy żyjątko.
I się z glonem.
No jeszcze z glonem, to na sałatkę weźmiemy do domu. Julita nam zrobi. Ale dzisiaj przekrój gatunków, proszę państwa, co się dzieje?
Rozgwiazdy.
Stoi! <laughs> Dobra, wyrzucamy rybkę. Tak jak mówię, zobaczcie, czwóreczka, haczyk, kawałek kalmarka. Kalmar ma to do siebie, że w ogóle nie spada. Można łowić pół dnia na niego. Znowu! Tym razem jakiegoś gumowca chyba wyłowimy. <laughs>
Minuta nie minęła. Zarzuciłeś już.
No. I coraz większy odpływ, co nie?
No.
O nie!
Co to jest?
Spadło, fląderka była.
O.
No, trudno. Nieraz tak bywa.
Ryba.
Nie, to jakiś zaczep chyba.
A może jednak ryba?
O kurde. Teraz to żeśmy coś zaczepili naprawdę kalosze.
Co to jest? Teraz ta wędka się połamie. A może rekin?
Nie wiem, ale coś żeśmy złapali znowu dziwnego.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> O nie!
Co to?
Nie wiem, jakiś worek, kurde.
Co?
O! Urwało się. Worek jakiś.
Mhm.
<laughs> Ale Kajunia mamy zdobycze dzisiaj. Dobra. Robimy ostatni rzut, bo ja tu już dawno chciałem iść, wam powiem, bo tak przyjechaliśmy obczaić sobie miejscówkę. Ale córcia mówi, dawaj jeszcze jedną, jeszcze jedną rybkę. No i czuję się zobowiązany, żeby ją złowić.
Łowimy jeszcze?
Mhm.
No ale powiedz tak czy nie.
Tak.
No to jeśli łowimy, to łowimy. Ale zostawimy teraz na cichacza. Napniemy żyłę. O.
Może coś się złowi.
Może coś się złowi, nie?
A może i nie.
A może i nie, bo to są tylko ryby. Powiedzcie sami, czasami się nałowi, a czasami nic. Daj suba! Będzie ta rybka?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
No ostatnio mówiłaś, żebym podciągnął pod brzeg i była rozgwiazda.
No to podciągnij jeszcze raz.
No to podciągamy. Podciągamy. Powiem wam, ryby, nie ryby, ale tak sobie posiedzieć. Kurczę, było branko. Tak sobie posiedzieć z córeczką, potłumaczyć jej, bo ona zadaje pytania co chwilę, a czego tak, a czego tak. I już wiesz dużo rzeczy, nie?
Mhm.
A to nasza miejscóweczka. Musiałem tak wjechać, bo wiatr ostry był, teraz już się uspokoił. Moje malutkie siedzi wytrwale. <laughs>
Która godzina?
Która godzina? No po 12 na pewno. Z godzinkę już siedzimy, jak nie lepiej. Mały wędkarzyku. <laughs> Jeszcze Franka będziemy ze sobą brać, aby niech urośnie, nie?
No.
No.
A tak.
Daj.
Suba.
<laughs> My znów jakiegoś mamy. Rozgwiazda, ale jaka duża.
O!
Chodź zobaczysz. Szybko, bo się urwie.
O Boże!
Ej, no co to tu na rozgwiazdy przyjechaliśmy dzisiaj? Dobra. Ustaw teraz tak jak było. Ale wielka.
O Boże! Nie, nie!
Ale kluch. <laughs> Ale mamy córa. I znów powiedziałeś podciąg pod brzeg. Ty te rozgwiazdy tam chyba się z nimi umówiłaś. Uuu.
Ale giga rozgwiazda.
No.
Chodź sobie też zrobimy z nią foteczkę. Zobacz, ta się rusza normalnie. Ale się wody z niej leje.
No.
Chodźmy tu bliżej, bo ciemno jest i nie będzie nas widać. Turururu.
Ale sika.
O! <laughs> Sika Weronika.
Jak ta. Jak
Taką mamy. Taką mamy cudną rozgwiazdkę.
duża.
No.
Olbrzymia.
Olbrzymia naprawdę. Wypuszczamy żyjątko. Tak było. Kończymy tą dzisiejszą wyprawę. Taka to trochę wyprawa, nie wyprawa, bo to taka tata, wiesz, tak chodzi na ryby tylko do portu, jak mi się nudzi. A tutaj przyjechaliśmy zobaczyć, bo żeby spędzić razem czas. I co? Połowić jakiś rybek. No przede wszystkim zobaczyć, co tutaj jest, bo nastawiamy się jutro głównie, ale nudziło nam się w domu i mówimy, jedziemy, nie? Jedziemy. Przyjechaliśmy, złowiliśmy dwie rozgwiazdy, trzy ryby, flądrę, dorsza i rdzawca. I strzykwę właśnie, zapomniałem o tej strzykwie.
I siatkę.
A i no i worek. Worek złowiliśmy. Także co, taki szybciutki odcinek. Tak jak zapowiedziałem, będę teraz brał kamerę wszędzie, gdzie będę tylko na rybach. Nawet dwa razy zarzucę, złowię jakąś rybę, <laughs> już będzie odcinek. Także wszystkie wyprawy nagrywamy i jutro walimy na Keflavik, tak? Takie miasto, tam gdzie odlatują samoloty z Islandii, tam jest lotnisko zlokalizowane i niedaleko jest port. Podobno jest zębacz, Isa. No w sumie tu też miał być zębacz i Isa. Zębacza i Isy nie złowiliśmy, ale jest odpływ, tu wody nie znamy, nie wiemy jakimi prawami tu się rządzi ta woda.
A jaki otwór po kamieniach
No odpływ widać właśnie duży, strasznie duży.
było do połowy.
No i co tu dużo gadać. Ja zarąbiście podekscytowany i w ogóle nie wiem jak to nazwać, że córcia się ciekawi moim hobby. I co? Jutro na rybki. Idziemy się wyspać, bo nam zostało ile? Już jest po północy. Także kończymy. Strzałeczka. Zostawcie łapkę specjalnie dla Kai, żeby widziała pod odcinkiem, że się dzieje. I co? Strzałeczka. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Jeżeli podobał Ci się film i chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję i dzwoneczek. Pozdrawiam, Paweł. Polskie wędkarstwo na Islandii.